Unia Oświęcim to więcej niż tylko klub sportowy. Od chwili powstania klubu w tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym roku markę Unii budowali utalentowani sportowcy, trenerzy i działacze, rozsławiając miasto nad Sołą poprzez sukcesy odnoszone na krajowych i międzynarodowych arenach.
Na pewno spodziewa się pan, że powiem, że same pa- pasma sukcesów, to, to nie tak. Sukcesy to nas jakby mobilizowały i pchały do przodu. Natomiast to było wiele, to było pasmo wyrzeczeń.
W piątkowe popołudnie dziesiątego września w Oświęcimskiej Bibliotece odbyła się uroczystość z okazji siedemdziesięciopięciolecia Klubu Sportowego Unia Oświęcim. Przybyli na nią trenerzy i sportowcy, byli i aktualni prezesi oraz przedstawiciele władz. Powiat oświęcimski reprezentował wicestarosta Paweł Kobielusz i członek zarządu Jerzy Mieszczak.
Wspaniałe mamy wsparcie ze strony miasta, ze strony starostwa i dzięki temu idziemy coraz wyżej.
Nie ukrywam, że tak przyjaznej dla młodzieżowego sportu atmosfery samorządów, szkół, sponsorów dawno nie mieliśmy, więc nie ukrywam, że z dużą ochotą, z dużą chęcią dalej pracujemy i podejmujemy nowe wyzwania.
Z rąk prezesów Polskiego Związku Łyżwiarstwa Figurowego i Polskiego Związku Hokeja na Lodzie grono osób związanych z Unią odebrało medale, patery i odznaczenia.
Dzisiaj na tym jubileuszu było wiele mówione, natomiast jednak wszyscy skupiali się głównie na tych, nazwijmy to, dyscyplinach prowadzących, czyli hokej na lodzie, łyżwy figurowe, pływanie, piłka nożna. Natomiast warto pamiętać, że Unia Oświęcim to klub wielosekcyjny i ja znam z opowieści tylko od rodziców, od starszych kolegów, ale w sześćdziesiątych latach na ten przykład hala tysięczna, czyli bokserzy, pękała w szwach, więc to również lekkoatletyka, to również kolarstwo, no i wiele, wiele, wiele innych sekcji, który, które z różnych powodów nie przetrwały próby czasu, ale myślę, że głównie tej ekonomicznej. Natomiast no, Unia Oświęcim siedemdziesiąt pięć lat, to różne dzisiaj kluby, czy w piłce, czy w pływaniu, czy w hokeju, czy w łyżwach figurowych. Natomiast e, cały czas jednak jest ten wspólny mianownik i jest to Unia, więc myślę, że to już na stałe historia miasta Oświęcim, Unia Oświęcim.
Mało jest takich klubów, które mogą pochwalić się taką historią, takimi osiągnięciami. Moja cała sportowa kariera od samego początku związana z Oświęcimiem, związana z Unią Oświęcim. Nawet po wyjeździe na treningi do, do Kanady reprezentowaliśmy dalej Unię Oświęcim. Wszystkie medale, które zdobyliśmy, zdobyliśmy dla Oświęcimia.
Trzeba również Dużo robić, jeżeli chodzi o wychowanie młodzieży właśnie przez sport. Jeżeli miasto nie ma sportu rozwiniętego, to to jest bardzo duża ujma.
My często jako kibice, mieszkańcy koncentrujemy się głównie na sukcesie, na medalu, mistrzostwie, olimpiadzie. Ale Unia to również tysiące dzieciaków, które przewinęły się przez ten klub w różnym okresie swojego życia. Raz krócej, raz dłużej i myślę, że o nich też warto pamiętać.
Lubiłem, jak się wychowuje młodzież, młodzież przez sport. I to tak było i dlatego dużo się finansowało właśnie sport w Oświęcimiu.
A to bardzo fajna idea, która, którą my jako władze samorządowe kontynuujemy i myślę, że powinna być kontynuowana do końca świata i dzień dłużej, przede wszystkim dla dzieci, dla młodych oświęcimiaków.
Słowa wicestarosty Pawła Kobielusza obrazują konkretne przykłady, jak choćby powstałe w ostatnich latach nowoczesne kompleksy sportowe przy szkołach powiatowych i aktualnie budowany kompleks z trybunami przy oświęcimskim Chemiku, którego mieszkańcy miasta i kadra pedagogiczna P Z dwa oczekiwali od wielu lat. Warto również w tym miejscu wspomnieć, że powiat oświęcimski od lat wspiera finansowo sportowców trenujących w biało-niebieskim klubie.